Tego zacznę ćwiczyć na stałe.
Na Facebooku same
O Boże.
się jak jakieś przedszkolaki. Same zdjęcia z siłki,
Dobra. Wiecie, co wam powiem? Dzisiaj jest piękny dzień, 19 grudnia. Dostałem paczkę, gdy wróciłem ze szkoły. I to nie jest tak naprawdę zwyczajna paczka. Bo tyle tak naprawdę ostatnio mówiłem o Taco Hemingwayu, o koncercie, o tych płytach, które sobie zamówiliśmy, o tym, że na koncercie poznaliśmy jego tatę razem z Wojtkiem, że nie udało się zdobyć podpisu, mimo tego, że pokazywał, że spoko i tak dalej. Okej, dobra, to wymażmy tak naprawdę z pamięci, tego nie było.
Kurwa masz, chodź się ma, panie bohema, prezerwatywy o nie mam. Panie szybki orgazm, uważaj, bo strzelam, panie puszczam, czekam, a i tak ty dziewczynę rozbieram.
Wstawiłem cały filmik odnośnie tego koncertu i wysłałem to do Taco Hemingwaya i napisałem takiego głupiego w stylu takiego po prostu zdesperowanego gimbusa, który a Taco, zobacz, nagrałem twój film. Znaczy dobra, napisałem po prostu, że jeżeli tam chciałbyś, to możesz sobie zobaczyć, jak to tam wyszło i tak dalej. To w sumie nie liczyłem tak naprawdę na jakąś odpowiedź, ale mówi się, że kto nie ryzykuje, ten nie ma. Bardzo dobre powiedzenie. Naprawdę bardzo dobre powiedzenie. On mi odpisał, to przede wszystkim napisał mi, że spoko, ale chciałby, żeby to po prostu wrzucić na film jako film prywatny.
A mówiłem ci, nie łaź ulicami po nocy, bo gdy gasną latarnie, to ci panowie są wrodzy i biją.
Bo nie chcę czegoś takiego, żeby po prostu był cały koncert na YouTubie. No to powiedziałem, że spoko, co nie, że nie ma żadnego tam problemu. No i jeszcze mu napisałem, że byłem na tym koncercie w Częstochowie, z którego jest ten filmik i że no szkoda, że nie udało się tak naprawdę zdobyć jego podpisu na płytach, bo mieliśmy z Wojtkiem trzy płyty: Marmur, Young Hems i Wosk. No i on napisał, że spoko, że następnym razem jak tylko będę na koncercie, to mówi, że na pewno mi podpisze i tak dalej. Okej, spoko, nie, ja wiedziałem, że po prostu jak będę na koncercie, to może kiedyś tam do niego wtedy bym napisał, to coś by się tam może wywiązało. Ale nie zrozumiecie jednej rzeczy, co on zrobił.
Muszę grać tu główną rolę. Muszę grać tu główną rolę.
Widzicie to? Czy wy to widzicie? Rozumiecie to? Taco Hemingway przysłał mi płyty razem z podpisem. Dla Damiana Taco Hemingway. Dla Damiana Taco Hemingway. Dla Damiana Taco Hemingway. Na tym jest jeszcze, czyli na plakacie. Proszę bardzo, proszę bardzo. Nie no, po prostu <laughs> ja pierdolę, po prostu nie wierzę w to. Jest jeden wielki plakat i tu jest podpis Taco Hemingway. Ja nie wiem, czy to dobrze widać, czy to nie jest czasami do góry nogami, ale wydaje mi się, że powinno być spoko. Szczerze, jak to otwierałem, to myślałem, że doszedł mi prezent, który zamawiałem dla jednej osoby, a to się okazało, że to jest prezent dla mnie. Ja nie wiem, po prostu piękna sprawa, no powiem tylko tyle, że to jest coś pięknego.
Zobaczymy, czy pamiętacie ten hicik jeszcze. Zobaczymy.
Tam takie wyprawiają, dziwki byle jakie sprowadzają. Byle jak
Bo jak się popiją,
piją, to łomot, krzyki.
O, dobra, super lekcja tak naprawdę z tego, co dzisiaj, co teraz się stało. Jeżeli boicie się na przykład czegoś zrobić, do kogoś napisać, a może tak naprawdę być dla was to ważne i mimo tego, że czasami wydaje się wam, że jednak nie uda się, nie wierzycie w siebie, nie wierzycie w to, że na przykład jakiś tam artysta, czy jakaś tam osoba wam po prostu nie odpisze ani nic. Próbujcie, naprawdę próbujcie, jak widzicie na moim przykładzie. Napisałem do niego tylko odnośnie filmiku, że mam tam jego filmik, a on do mnie odpisał i wysłał mi później płyty.
Zabrakło papierosów, doszła do wniosku, żeby zagadać dżentelmenów nie mówiących po polsku. Wraca wtem do środka, widzi, że jakaś piotka zagaduje jej Piotr. Kurwa mać, zagaduje jej chłopca.
Ale dobra, może na tym zakończmy. Lekcja na dzisiaj. Wierzcie w siebie, wierzcie w swoje umiejętności i nigdy się nie poddawajcie.
Na przyszłość będę starał się latać, brak pojęcia, za co znów spotyka kara mnie taka. Patrzy na mnie ciągle typ, jakby starał się bratać. Wyprany tweet i koszula jakby stara cerata. Badam li w mig, jestem pewien, że mnie zaraz zagada o stan ducha i cywilny, czym para się ta.